W drobnych progach naszej uczelni oraz zaprosić do bardzo ciekawego wykładu. Tak jak mówiliśmy wcześniej, dzisiejszy dzień jest poświęcony naszemu językowi ojczystemu. Językowi, który cały czas się zmienia, językowi, który cały czas powinien uwzględniać nowe zachowania i nowe zjawiska pojawiające się w naszym społeczeństwie i w naszej kulturze. Mogą to być zachowania i zjawiska już znane nam wcześniej, natomiast wcześniej nie do końca nazwane. Jednym z takich zjawisk jest wysoka wrażliwość u niektórych osób. I dzisiaj pewne bardzo odważne rodzeństwo zechce nam dzisiaj o tym opowiedzieć.
Dziękujemy za zaproszenie. Witamy. Jesteśmy rodzeństwem z projektu Za dużo myślisz, realizowanego w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Ja jestem Maja.
A ja Max. Może ktoś was słyszał kiedyś o wysokiej wrażliwości?
Jesteśmy osobami wysoko wrażliwymi i według badań stanowimy aż 20% całej populacji, więc statystycznie co piąta osoba tutaj na sali jest wysoko wrażliwa. To kim tak właściwie jest WWO, czyli wysoko wrażliwa osoba?
Dzięki byciu WWO możemy patrzeć na świat nieco inaczej. Wysoka wrażliwość to cecha osobowości, która przy odpowiednim treningu sprawia wiele dobrego. Pozwala lepiej poznawać ludzi, jacy są naprawdę, a nie kogo udają, czy też zauważać mikroekspresję, czyli mimikę twarzy, które trwają ułamki sekund.
Wysoko wrażliwi często bardziej doceniają takie rzeczy jak sztuka czy natura. Niestety jednak, gdy nie jesteśmy świadomi swojej wysokiej wrażliwości, może wyrządzić ona więcej szkód niż korzyści.
Ważne, aby wspomnieć o tym, że wysoka wrażliwość nie jest ani zaburzeniem, ani chorobą. Elaine Aron, główna badaczka wysokiej wrażliwości, porównuje to do leworęczności. Może wy też zaliczacie się do takich osób?
Istnieje coś takiego jak schemat DAS. Każda literka oznacza jedną z głównych cech wysokiej wrażliwości.
U jednych osób będzie przeważała jedna cecha, a u drugich druga. Przecież każdy jest inny. Literka D oznacza głębię przetwarzania informacji. Można to trochę interpretować jak overthinking. Z własnego doświadczenia wiem, jakie czasami bywa to irytujące, ale bywa również pomocne.
Przypuśćmy, że następnego dnia idziemy na ważne spotkanie o pracę. Dzięki rozmyślaniu jesteśmy w stanie przygotować się na wiele pytań zadanych przez rekrutującego i wymyślić, jak na nie odpowiedzieć. Jednakże bywa to też uciążliwe, gdy przez takie nadmierne rozmyślanie mamy problem z zasypianiem, w szczególności przed tak ważnym wydarzeniem.
Nasze O z angielskiego overstimulation, czyli przestymulowanie. Co to oznacza? Jako WWO możemy odczuwać rzeczy dużo mocniej niż inni. Wyobraźmy sobie, że siedzimy teraz w klasie i staramy się skupić na tym, co nauczyciel chce nam przekazać, ale nie potrafimy, ponieważ kolega obok bawi się długopisem, za oknem, którego tutaj nie ma, prowadzi się remont.
Czy też lampa nad tablicą cały czas mruga. W większości tutaj z nas to w ogóle nie przeszkadza, jednak dla wysoko wrażliwych jest to bardzo uciążliwe.
Idąc dalej, przepraszam, może zdarzyło Wam się kiedyś, że podświadomie wiedzieliście, co czuje inna, zazwyczaj bliska Wam osoba. Litera E, czyli empatia, przychodzi nam z wyjaśnieniem. Jako osoby wysoko wrażliwe możemy mieć bardzo rozwiniętą empatię, dzięki czemu czujemy, że ktoś jest na przykład smutny i często jesteśmy w stanie mu pomóc. Jednakże pamiętajcie, że nic nie jest nieomylne.
A może zdarzyło wam się, że popatrzyliście na jakąś osobę oraz jej zachowanie i od razu potrafiliście stwierdzić, jakie ma zamiary bądź intencje? Literka S przychodzi z odpowiedzią, czyli wyczuwanie subtelności. Takimi subtelnościami może być mowa ciała czy mikroekspresja, której odczytywanie wysoko wrażliwym przychodzi z łatwością.
Pora na krótkie podsumowanie, czyli nasza subiektywna lista zalet i wad wysokiej wrażliwości. Uważamy, że takie rzeczy jak empatia, umiejętność rozpoznawania, czy dana osoba potrzebuje pomocy i umiejętność pomocy takiej osobie jest jak najbardziej zaletą.
Gwozdką jest odczuwanie i zauważanie wielu szczegółów. Może się to przydawać, na przykład przy robieniu różnych projektów, ale bywa również uciążliwe. Na pewno wadami może być nadwrażliwość na wiele czynników, takich jak dźwięki, światła, zapachy, mocniejsze odczuwanie stresu, a co za tym idzie, większa możliwość nabycia różnych chorób psychicznych. Jeśli coś Was niepokoi, warto sobie pomóc, na przykład rozmową z kimś, kto jest w stanie Wam pomóc i zrozumieć.
Trzeba pamiętać, że każdy z nas jest inny i każdy z nas może to interpretować zupełnie inaczej. Jedna osoba może utożsamić się z jedną cechą, a druga z drugą.
Wysoko wrażliwi pojawiają się też w literaturze. Na przykład Sherlock Holmes, czyli wielki detektyw z Londynu.
Czy Luna Lovegood, chyba najbardziej unikatowa postać z serii o Harrym Potterze.
Na pierwszy rzut oka całkiem różne i niezwiązane ze sobą postacie, a jednak. Zacznijmy od Sherlocka. Jak wcześniej mówiliśmy, WWO zauważają więcej szczegółów. Dużo prościej jest nam czytać mimikę czy mowę ciała. Nie robimy tak tego świadomie, ale gdy zaczniemy rozumieć, skąd pochodzi nasza tak zwana intuicja, wysoka wrażliwość może być bardzo silną bronią. Uznaliśmy Sherlocka za wrażliwca, ponieważ jak na detektywa przystało, zauważa mnóstwo szczegółów, a jego ostoją spokoju są skrzypce. Czyli jako wysoka wrażliwa osoba docenia sztukę.
A dlaczego Luna może być wysoko wrażliwa? Kocha ona zwierzęta i naturę oraz bardzo troszczy się o swoich przyjaciół. Jest też bardzo pomysłowa, kreatywna i pomocna. Gdy tylko czuje napiętą atmosferę mającą przejść w kłótnię, wycofuje się.
Jak już wcześniej wspomnieliśmy, Lunę można określić jako jedną z najdziwniejszych postaci w całej serii. Lecz jej dziwność to nic złego. Świat czasem potrzebuje takich osób, które patrzą zupełnie inaczej na świat.
Wielu z nas zgromadzonych tutaj może być wrażliwcami, nawet o tym nie wiedząc.
Dlatego serdecznie zapraszamy Was na nasze media, gdzie wiele tematów, o których dziś wspomnieliśmy, zostało wyjaśnionych jeszcze dokładniej. Na wszystkich mediach społecznościowych nazywamy się Za Dużo Myślisz. Dodatkowo na naszym Instagramie w wyróżnionych relacjach znajdziecie test na WWO, który pomoże Wam pomóc stwierdzić, czy jesteście wrażliwcami.
Podsumowując, wrażliwość u wrażliwców jest siłą, której trzeba się nauczyć. A uświadomienie sobie posiadania tej cechy jest pierwszym i jednym z najważniejszych kroków do zwiększenia korzyści i zredukowania negatywów.
Dziękujemy za uwagę.